Cześć, tutaj Tomek Kopyra z blogu blogkopyra.com. Jestem na AleImprezie. Tutaj, prawda, ale chłopaki, <laughs> ale Bartek i ale Michał. Także będzie ogłaszanie, tak? Będzie dzisiaj ogłaszanie, coś? Będzie grubo?
Będzie grubo. Myślę, że będzie grubo.
Będzie grubo. Będą Państwo zadowoleni?
No będą Państwo zadowoleni.
No dobra. Pierwsze piwo to... Jak ona się nazywa?
Lady Blanche.
Lady Blanche. No, chciałem powiedzieć Hard Blanche. Lady Blanche, patrzcie, jakie mi, prawda, szkło dali dobre. Normalnie to tu w shakerach podają. Ale można? Można. No, leciutka siareczka jest, jak to w Witbirze. Ale taki rześki rzeczywiście przyprawowy aromat. No, fajne. Trochę drożdżowe w smaku, ale dobre, dobre, rześkie takie.
To jest grubo.
Jest i konkurencja, żeby sprawdzić, co knują konkurenci.
My zawsze knujemy razem. Jesteśmy znani z knucia razem.
Tak, tutaj już knują następne kolaboracyjne piwo, tak?
Nie.
Nie?
Nie. Teraz puby otwieramy. <laughs> Sieć pubów. Jak to mówił taki znany warszawski animator piwny, że on jest posiadaczem sieci pubów. No, tak samo AleBrowar ma sieć pubów. Jak nie przymierzając ten
McDonald's.
McDonald's albo inny tam właśnie.
Dobra, widzę docenta, widzę Jacera. Witam, cześć.
O, to
Co tam? Też macie Lady Blanche?
Mamy lawenda. Za dużo lawendy.
Nie, lawendy to bym nie powiedział. Kolendry jak już.
Kolendra.
No a tu jest lawenda taka kojarząca mi się z tymi
Nie, nie. Znaczy, co ja bym się czepił? Jak ja bym się miał czepić, to bym się czepił, że trochę jest takie drożdżowe, nie?
A nie.
Cześć Marek.
Ale generalnie dobry witbier. Nie za wytrawny, nie zaperfumowany. Nie wiem, co ty się czepiasz. Jak zwykle docent się czepia.
Nie za wytrawny?
Za wytrawny? Nie. Właśnie jest słodki. Jest dużo tej słodyczy takiej.
Za mało kolendry, za dużo lawendy.
Za zimny.
No to tutaj...
Przecież oni nie dodawali żadnej lawendy.
No ale taki posmak jest.
No od kolendry.
No kolendra daje taki posmak perfumowy.
To faktycznie, jeżeli chodzi o te temperatury, nie?
Rzut oka na bar. Tutaj rzucają się w oczy te kolby, nie? Tu chodzi o to, żeby widzieć, jaką barwę ma piwo, tak? To nie są tanie rzeczy, ale No tak myślę.
Tesco.
Czyli to sugeruje kolejność degustacji od najjaśniejszego do najciemniejszego, co może czasem...
Ja myślę, że nic nie sugeruję, bo one są nie po kolei.
No właśnie, ale gdyby się tak właśnie sugerować, to...
Mniej tłumaczenia klientowi, jakie to jest piwo, czy jasne, czy ciemne.
Nie, no generalnie <clears throat> one są w kolejności chyba degustacji, mniej więcej.
Szczególnie Imperial Smoky Joe!
Ale ekstraktem są?
Imperial Smoky Joe! Widać właśnie jaki jest.
Ekstrakt rosnący.
No chyba raczej tak. No ale zobacz Imperial Smoky Joe, jaki jest barwa.
O!
No, więc chyba trochę fake.
Może kolby nie zmieni.
A właśnie! Przepraszam, że przerywam, ale co się stało? Ten Imperial taki Smoky Joe taki jasny? <laughs> Ale wtopa, ludzie, na imprezie, no normalnie, no nie, no. Cześć. Cześć. Ale siara, ludzie.
Co, pomylili się?
Ta.
Oj tam!
Oj tam, oj tam.
Tylko kilka EBC.
Ja nie wiem, czy oni nie wylecą po tej imprezie. <laughs> Za to. Jak w poniedziałek materiał pójdzie.
No, nagraj to jeszcze raz lepiej. O, teraz dobry.
Po szybkiej interwencji jest
Znaczy ja mam to udokumentowane jakby co, więc sorry.
Johnny Sour.
Ale jest kwaśny, bo jest od wiśni tak kwaśny.
Ale to mocne.
No, pachnie ładnie, fajnie, kwaśno. Bez octu, bez jakichś tam dzikusów, ale mlecznie, ale fajnie.
Bardzo orzeźwiające.
Lakto.
Ale to jest mocne.
16. 16.
Ja mam Billa i Litra.
I jabłko też, jabłko też.
To takie lajtowe robi.
Takie.
To w tym pierwszym też był taki jabłkowy.
No tam nawet bardziej chyba był jabłkowy.
No, jabłko.
Tam to był dość wyraźnie jabłkowy. Takie zielone jabłko było bardzo wyraziste.
A! Jest kwas, nie? Jest kwas. To jest na początek piwo.
Na początek bardzo dobre jest.
Pierwsze po przejściu. Pierwsze po przejściu jak wziąłem.
Nie, po pierwsze, po przyjściu to wziąłem tego baba z brodą.
A, witam.
No.
No a ja od razu Johnny Sour, żeby postawił na nogi po podróży.
Ale trochę słodki jest też.
Nie.
Albo w aromacie. Może ten aromat mnie tak ten.
Dla mnie nie był słodki absolutnie.
Nie no, kwaśny jest mega, ale może ma być coś kwaśne i słodkie też.
Jakby co, to czuć najbardziej perfumy Kopyra teraz.
Kurwa, widzisz. Na sędziowanie jest zabroniona, ale swoich ja nie czuję.
<laughs> Zaburzysz! Zaburzasz! <laughs> No, więc...
Ja swoich nie czuję, nie?
<laughs>
Bardzo dobre. Bardzo dobre, kwaśne, mega kwaśne.
Chłopaki mówią, że Johnny, jak on się nazywał?
Trochę
Cherry?
nazywa, bo on jest jeszcze. Czy będzie?
No tak, będzie, ale że nie będzie tak słodki jak poprzedni.
To będzie.
No tak, bo wybuchał.
No bo był kompotowy był, no wybuchał tak, bo przefermentowało drożdże cukier, to taki był słodki, no.
Jak był słodki, to...
Więc ma być bardziej wytrawny, no zobaczymy. Ja bym nie miał nic przeciwko, gdyby taka wersja się w ogóle pojawiła.
Znaczy, bez tych.
Czysto, tak, czysto.
Ale jakby tak mieli odleżakowanego, taki z wiśniami.
No on teraz ma 5 tygodni.
Czymś. Nie ma czasu na leżakowanie.
Wiem, ale pomarzyć zawsze wolno.
Nie, bardzo fajne. Także Johnny Sour robi robotę. Mamy i tego. Ortodox Stout, a tu Grzegorz Zwierzyna, szef wszystkich szefów. No, bardzo ładnie. Co prawda nie ma amerykańskiego chmielu jak w pierwszej warce, ale bardzo fajnie. Kawowo. Bardzo dobry stout. Czekoladowy. Może nawet trochę aż za pełny jak na dry stouta. Ale kurde. Mocno. Naprawdę bardzo dobry. Czekoladowy. Może leciutko piekący od paloności, ale spoko. Też na dry stouta jest ciut za słodki, ale ogólnie rzecz biorąc jako stout jest genialny. No. O, jest piwowar, to może piwowara zagaimy. Imperialny Smoky Joe. Mówiłeś, że dwie beczki, tak? Z Highlands i nie z Highlands.
Tak, jedna torfowa, jedna bardziej kwiatowo-owocowa bym powiedział, zdecydowanie. Stety albo niestety zblendowaliśmy je dwie razem i to jest
Torf jest.
zdecydowanie, jest torf, jest też taka.
Nie, dobrze, dobrze, chodź, chodź.
Dzień dobry Państwu.
Jest alkohol. Taką łychą daje trochę. Znaczy, alkohol mnie, znaczy aromat mnie nie powala, nie? Jednak wolę, wiesz, wanilię i tak dalej, beczka po bourbonie.
Do pewnych rzeczy trzeba dorosłych.
Są smaki nabyte.
To się nazywa smak nabyty.
Nie, jeżeli ktoś lubi whisky z Islay, mocno torfowe, zapach lizolu, asfaltu, palonych kabli elektrycznych,
Ale w samym smaku nie ma tego tak dużo.
ale w aromacie jest.
W aromacie jest, ale w smaku nie ma. W smaku jest... Jest. Powiem szczerze, że chyba najbardziej ułożony jest ten Lizol w tym Barrel Age'u, nie? Bo chociaż, no nie, akurat wasz Smoky Joe nie jest przegięty, nawet ta wersja fanowska, bo piłem już przegięte te torfowe, takie, że już kurwa...
Są robione w Polsce bardzo też przegięte wersje. Też piłem kilka razy, na jakichś festiwalach.
No. Jest lekka słodycz.
Nie, ode mnie nic się nie dowie.
Znaczy tak, jak na Barrel Age Risa, to jestem rozczarowany, nie?
Nie, bo wyjdzie, że to...
Natomiast jak na Barrel Age Imperial Smoky Joe, czyli torfowy ris i tak dalej, to jest fajny. Jest przystępny, przystępniejszy mi się wydaje niż zwykły.
A jednocześnie dużo się dzieje.
Chociaż zwykły też nie był przesadzony z torfem, nie? Moim zdaniem. Bo ty się dziwiłeś, nie?
No. Nie no, myślę, że jest zdecydowany. Wszystko to, co ma być w nim czuć, jest czuć. A jest jednocześnie, no, gdzieś trzyma ten balans.
Rzeczywiście aromat tej beczki jest złożony. Czuć, że tu to nie jest tak jednostronne, jak często w beczkach po bourbonie jest wanilia i nic więcej. Tutaj jest wanilia, troszkę tutaj wchodzi taka jabłkowość, trochę takie, tak jak mówiłeś, kwiatowość, no powiedzmy, że tak, nie?
Jedna z beczek była kwiatowa taka bardzo mocno, więc
Nie, no dobra rzecz.
Tutaj czuję zapach.
No. Także, gdzie to będzie?
w lokalach.
W Warszawie będzie.
W lokalach i na festiwalu.
I troszeczkę chyba będzie butelki.
I
A nie, mówiłeś, że dużo będzie w butelki.
Dużo to jest względne bardzo.
No, bo jak całego piwa jest 400 litrów, tak? Nie, 400...
tak, 400 litrów, jest 10 beczek 20-litrowych i reszta buteleczek. Butelka będzie 0,30.
Czyli połowa, tak?
Tak,
Czyli butelek będzie 600.
600. No to...
butelka będzie 0,33.
No dlatego mówię, że 600. Po ile?
W poniedziałek usiądziemy do <laughs> Usiądziemy do Excela.
65? To nie są tanie rzeczy.
To nie są tanie rzeczy.
Nie no, już sama fakt, ile jest tych butelek. To już sprawia, że po prostu nie może być tanio.
Wiesz co, powiem ci szczerze, że nie mam pojęcia, nawet nie siadaliśmy do kalkulacji, po prostu zrobiliśmy to piwo i będziemy się martwić, jak one będą stały, wiesz.
Na kranie kosztuje 19. Tak? Nie, to nie to.
18.
Małe.
18,025, a
Ale ja widzę Imperial Smoky Joe 19, co to jest?
Gdzie 19? 18,35.
A, 35 za 0,5.
No to 0,3 musiałoby być tańsze niż 0, niż te 35.
No tak.
Czyli nie będzie tak drogo.
Staramy się być przystępni.
Ale będzie spekulacja.
Tak, będziemy.
Pan Grossman.
Ale Grossman!
Piwowar browaru, nowy browar Szczecin.
Ja wolę.
A w Winie w Szczecinie nam festiwal.
Wczoraj byłem.
I co? Podobno szkoły przyszły.
Ci powiem, że normalnie się działo. Aż byłem w szoku, ja myślałem, że to będzie jakaś taka popierdółka, bo to nigdzie w ogóle nie było...
Nie, Szczecin ma wszędzie daleko, to po prostu wiesz.
Nigdzie nie było promowane, a tam kurde przywaliło.
Bardzo dobrze, bardzo dobrze.
Teraz już mnie nie zamkną.
Nie zamkną.
Ale przecież wam też się dobrze kręci, nie?
Nam się bardzo dobrze kręci.
No. Także Szczecin jest potencjał.
Ale
W Szczecinie są 3 browary.
3, no plus Bosman.
Nie wiecie tego, w Szczecinie są 3 browary. A i Bosman to 4. No browar jest browar, no. 4 browary. W Szczecinie. Ile Szczecin ma mieszkańców?
Coś jak Gdynia chyba. Albo trochę więcej. Nie, Gliwice było jak Gdynia. Szczecin ma więcej, 400 tysięcy.
To nie tak mało, myślałem, że mniej.
Tomek, daj się piwa napić.
Tak, kończymy.
Słuchajcie, dziękujemy bardzo za pojawienie się na AleImprezie, to idź do przodu. AleImprezie 2016. Witam w imieniu AleBrowaru, Arek Wenta, Michał Saks i czwarty członek naszego teamu, Michał Korol. Nie mieliście pewnie okazji jeszcze poznać, ale oto on, człowiek odpowiedzialny za <laughs> dystrybucję i za logistykę w naszym browarze. Słuchajcie, bardzo króciutko, żeby nie przedłużać dzisiaj, chcemy powiedzieć wam o kilku rzeczach, które zrobiliśmy i które chcemy zrobić.
Gotowe i możecie ich spróbować, a w browarze leżakuje kolejna nasza nowa pozycja, którą przedstawić bardzo chciał nas specjalista od logistyki i wszystkiego, co dzieje się w browarze.
Tak, chciałem powiedzieć o tym piwie, bo oprócz tego, że zajmuję się logistyką i staram się, aby to piwo dotarło w dobrej formie na całą Polskę, no to też wywieram odpowiedni nacisk na Michała, żeby starał się jak najmocniej w browarze i wymyślał coś nowego i jak najczęściej wysyłał tam nowe receptury i chętnie warzył nowe rzeczy. No i tak go natchnęło. Uwarzyliśmy gosę z sokiem rabarbarowym i z solą. Zapowiada się kwaśno-słono. Liczę, że również rabarbar doda uroku temu piwu i będzie to coś ciekawego i coś niespotykanego. Myślę, że premiera tego piwa to chyba będziemy celować Festiwal na targach poznańskich. To prawdopodobnie jakoś tak wyjdzie, że powinno być gotowe za około miesiąc. Trzymam kciuki, trzymam mocno kciuki za to piwo, tak jak trzymałem za powrót Lady Blanche.
Tak, Gose to nie koniec. Kolejnym naszym takim pomysłem, projektem, który będziemy realizować, będzie regularne warzenie risów. I robocza nazwa tego projektu to jest Russian Imperial Stout Four Season. Będą to 4 różne piwa warzone, jedno na zimę, jedno na wiosnę, lato i jesień. Zimowe wersje będą warzone z korzeniami, ziołami, ziarnami. Wiosenna edycja będzie z płatkami kwiatów, które kwitną wiosną. Lato będzie zarezerwowane dla dodatków owocowych. Każdego roku te receptury będą na każdą porę roku się zmieniać, a jesień będzie zarezerwowana dla risa, który będzie wędzony. Co roku też będzie to użyty słód wędzony innym drewnem, więc myślę, że będzie to ciekawy projekt, na który będzie można oczekiwać w każdej kolejnej edycji.
Kiedy pierwszy?
Pierwszy będzie już zimą tej zimy. Zimy tej zimy. No a tutaj taka kolejna niespodzianka. Mamy już wszystkie stosowne zezwolenia i pozwolenia, które pozwolą nam produkować miód pitny. Miód pitny to też wielka...
Cydr i miód, a gdzie piwo?
Piwo było już dużo wcześniej. Miód pitny to też wielka moja pasja i miłość i mam nadzieję, że uda się zacząć realizować i produkować w Polsce miody pitne z prawdziwym rzemieślniczym zacięciem, bezkompromisowo i pokazać, że można to robić naprawdę świetnie i ciekawe rzeczy.
Mielone.
Między innymi już w naszym lokalu serwujemy miody pitne, a docelowo chcemy, żeby to były właśnie nasze trunki naszej produkcji. No i przechodzimy do clou dzisiejszego wieczoru. Coś, co chcieliśmy Wam ogłosić. Te wszystkie pomysły musimy mieć gdzie realizować, ale teraz oddam głos Arkowi.
Bardzo miło, tak jak zauważyliście, po 4 latach działalności zdecydowaliśmy się udostępnić informację i was wszystkich poinformować, że zdecydowaliśmy się na otwarcie własnego Browaru, który jest zlokalizowany w Lęborku i pozwoli nam na rozszerzenie produkcji i produkowanie wielu innych piw.
Kiedy start?
Jak zauważyliście na decyzji środowiskowej, decyzję środowiskową zdobyliśmy niemalże 2 lata temu. Przez cały czas usiłowaliśmy zrealizować nasze przedsięwzięcie. Dodam, że hala, którą teraz widzicie, jest w zasadzie po pełnym remoncie. Na samym początku wyglądała bardzo podobnie jak nasze lokale w Gdyni. Jak Tomek się pyta, kiedy start, to już odpowiadam. Jak Bóg da, to w tym roku.
Tutaj na zdjęciach widać tylko część produkcyjną, ale przy projektowaniu browaru zadbaliśmy o to, żeby to było miejsce maksymalnie przyjazne piwnym geekom, fanom AleBrowaru, hopheadkom i hopheadom. Jest specjalne pomieszczenie, które ma całą przeszkloną ścianę, takie centrum, w którym będziemy gościć Was. Więc jak będziemy informować na naszych kanałach, w social mediach, jak tylko będziemy otwarci, będziemy Was zapraszać, żebyście nas jak najczęściej odwiedzali w naszym mateczniku. Macie jeszcze jakieś pytania może?
No nie powiedziałeś o browarze drugim, którym warzycie.
Cały czas będziemy warzyć w browarze Gościszewo. Obecnie też rozszerzyliśmy naszą produkcję na browar Kościerzyna, z którego pochodzi piwo Lady Blanche, które możecie pić w czasie dzisiejszej imprezy. W browarze w Lęborku będą powstawać nowe receptury, nowe piwa. Jest specjalne pomieszczenie przewidziane dla barrel agingu, gdzie tych beczek zmieści się naprawdę dużo. Będą też produkowane miody pitne, więc mamy co robić i na pewno jeszcze będzie się to wszystko rozszerzać.
Jaka warzelnia? A gdzie będzie Rowik Grzeg warzony?
Warzelnia z nierdzewki.
Ale jakie wybicie?
Słuchajcie, jesteśmy tutaj całą noc, także możecie pytać, możecie nas zaczepiać i rozmawiać. A teraz dziękujemy wam bardzo. Zapraszamy na piwa, zapraszamy na lody z leasingu, na pogaduchy i na dobrą zabawę. Dzięki, że wpadliście.